Elektrownia jądrowa w Polsce dopiero w dwa tysiące czterdziestym? Polski atom znowu na językach za sprawą kontrowersyjnej wypowiedzi minister Czarneckiej, po której w sieci wprost się zagotowało. Czy kluczowa elektrownia dołączy do C P K na liście po cichu porzucanych projektów? Turcja decyduje się nałożyć sankcje na Izrael, całkowicie wstrzymując eksport i import do tego kraju. Z kolei Izrael, mimo porozumienia z Hamasem, kontynuuje ataki i blokuje pomoc humanitarną. Czy inne kraje dołączą do sprzeciwu wobec tragedii w strefie Gazy? Polska w pierwszej dziesiątce krajów najchętniej wybieranych przez zagranicznych inwestorów. Bezpośrednich inwestycji w Polsce przybywa, ale Europa ma z tym ogromny problem. Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych informacji ze świata biznesu i finansów. A w tym tygodniu, jak zwykle, działo się sporo. Standardowo proszę więc o niewielki kredyt zaufania w postaci łapki w górę i nie przedłużając, czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Polska wraca do łask inwestorów zagranicznych. Jak wyglądamy na tle Europy? Polska ponownie znalazła się w pierwszej dziesiątce krajów, które zagraniczni inwestorzy uważają za najbardziej atrakcyjne. Wynika z E Y European Attractiveness Survey, europejskiego monitora inwestycyjnego. Raport wskazuje, że po dwóch latach wzrostu ożywienie bezpośrednich inwestycji zagranicznych w Europie po pandemii COVID dziewiętnaście napotkało spore przeszkody. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim ogłoszono w Europie pięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery projekty w dziale B I S, co oznacza spadek o cztery procent w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ponadto liczba ogłoszonych projektów jest o jedenaście procent niższa niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czyli tuż przed pandemią, oraz o czternaście procent niższa niż w rekordowym dwa tysiące siedemnastym roku. Zauważalny jest również spadek w liczbie miejsc pracy, które mają powstać w Europie dzięki tym inwestycjom, o siedem procent do niespełna trzystu dwudziestu tysięcy. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli najlepszym roku ostatniej dekady, liczba ta wyniosła prawie czterysta tysięcy miejsc pracy. Jaki był zatem powód takiego stanu rzeczy? Wzrost inwestycji międzynarodowych wyhamował z powodu kilku kluczowych czynników. Przede wszystkim wpłynęło na to rozczarowujące tempo wzrostu gospodarczego, wysoka inflacja, eskalacja globalnego napięcia geopolitycznego i utrzymujące się wysokie ceny energii, które w porównaniu z U S A były szczególnie obciążające. Do istotnych zmian doszło również w praktykach pracy, co miało bezpośredni wpływ na decyzje inwestycyjne.
Rosnące wykorzystanie pracy zdalnej oraz technologii współpracy, a także coraz większy nacisk na kontrolę kosztów przy jednoczesnym obniżaniu marż sprawiły, że zapotrzebowanie na duże powierzchnie biurowe znacznie spadło. Przez to nieruchomości komercyjne w centrach miast mają również spory kłopot. Potwierdza to tendencja obserwowana w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy to liczba central regionalnych w Europie zmniejszyła się o ponad połowę, czyli o pięćdziesiąt jeden procent. Europa na tle globalnym wypada po prostu słabo. Z danych Konferencji Narodów Zjednoczonych do spraw Handlu i Rozwoju, która monitoruje przepływy bezpośrednich inwestycji zagranicznych na świecie, wynika, że w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim B I S wzrosły o dwa procent w U S A, o osiem procent w Chinach i o siedemnaście procent w całej Azji. Jednak w tym samym czasie w Europie odnotowano spadek aż o dwadzieścia procent. Biznes nie chce inwestować na starym kontynencie. To problem, który Europa musi prędko rozwiązać. Tym bardziej, że wzrost gospodarczy w strefie euro spadł z trzech przecinek czterech procent w dwa tysiące dwudziestym drugim aż do zaledwie zero przecinek czterech procent w dwa tysiące dwudziestym trzecim. To znacznie mniej niż na przykład w U S A, gdzie odnotowano dwa i pół procent wzrostu, a tym bardziej w Azji, gdzie mamy aż pięć przecinek sześć procent wzrostu. Globalnie Europa ma sporo do nadrobienia, jeśli traktujemy ją jako ogół. Istnieją jednak państwa, które mają czym się pochwalić. Kto zatem radzi sobie najlepiej? Na pierwszym miejscu znalazła się Francja, na drugim Wielka Brytania, a tuż za nią uplasowały się Niemcy. Warto jednak zauważyć, że z tej trójki jedynie Wielka Brytania zwiększyła liczbę inwestycji. Trzeba jednak zaznaczyć, że w ich przypadku jest to także wynik niskiej bazy z roku poprzedniego, gdzie odnotowano spadek o sześć procent. Jak wygląda natomiast sytuacja Polski? Polska powróciła do pierwszej dziesiątki krajów, które inwestorzy uznają za najbardziej atrakcyjne, plasując się na wysokim szóstym miejscu. W ubiegłym roku Polska zajmowała szesnaste miejsce w tej kategorii. Mimo ogólnego spadku inwestycji o trzy procent w skali roku, znaczący wzrost inwestycji produkcyjnych o siedemnaście procent pozwolił nam awansować w rankingu aż o dziesięć pozycji. Europa stoi przed poważnym wyzwaniem, jakim jest zwiększenie atrakcyjności dla inwestycji zagranicznych. Problemy takie jak wysoka inflacja czy spowolnienie gospodarcze w końcu przeminą, ale istnieją inne, długotrwałe zagrożenia, które są wynikiem działań wewnętrznych. Chodzi przede wszystkim o unijne regulacje, czy też szał regulacyjny, w jaki wpadli unijni urzędnicy. Europa jest pionierem w zakresie nowych inicjatyw regulacyjnych, takich jak ograniczenie emisji C O dwa, ochrona danych osobowych oraz bezpieczne wykorzystanie sztucznej inteligencji. Inwestorzy obawiają się więc, że coraz szersze ramy regulacyjne mogą ograniczyć rozwój i elastyczność europejskiego biznesu. I mają w tym pewnie słuszność. Nie ma drugiego kontynentu, który tak bardzo dbałby o bezpieczeństwo, kontrolę i regulację w zasadzie wszystkiego, co się da. Bezpośrednim skutkiem tego typu działań jest choćby wzrost cen energii czy przytłaczające koszty w sektorach takich jak rolnictwo czy przemysł. Tym samym istotny wpływ na przyszłość inwestycji w Europie mogą mieć także nadchodzące wybory do Parlamentu Europejskiego. Wyniki tych wyborów pokażą, w jakim kierunku będzie podążać dalej kontynent. Miejmy nadzieję, że będzie to kierunek właściwy i atrakcyjny dla dalszego rozwoju, zarówno dla firm, jak i obywateli. Turcja wstrzymuje handel z Izraelem. Czy inne kraje pójdą w jej ślady? Turcja wstrzymała wszystkie transakcje importowe i eksportowe z Izraelem w proteście przeciwko wojnie w strefie Gazy. Do dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego zginęło prawie trzydzieści pięć tysięcy Palestyńczyków i ponad tysiąc czterysta Izraelczyków. Liczba ofiar po stronie Palestyny jest znacznie większa, a wśród nich niestety większość to cywile. Z tego powodu światowa społeczność wyraża oburzenie, jednak dotychczasowe reakcje ograniczały się jedynie do pustych słów. Natomiast obecnie Turcja postanowiła wykonać bardziej zdecydowany krok, zawieszając wszystkie transakcje importowe i eksportowe z Izraelem. Wszystkie transakcje importowe i eksportowe dotyczące Izraela, w tym wszystkich produktów, zostały wstrzymane. Turcja będzie ściśle i zdecydowanie wdrażać te nowe środki, dopóki rząd izraelski nie pozwoli na nieprzerwany i wystarczający przepływ pomocy humanitarnej do Gazy. To już kolejny etap działań ze strony Erdoğana. W zeszłym miesiącu Turcja ograniczyła część eksportu z powodu odmowy Izraela co do włączenia Ankary w operację zrzutów humanitarnych w strefie Gazy. Zakaz obejmował wtedy pięćdziesiąt cztery produkty, w tym aluminium, stal, wyroby budowlane i nawozy chemiczne. Prezydent Erdoğan postanowił jednak wyraźnie zwiększyć tę presję. Ministerstwo określiło tę decyzję jako drugą fazę sankcji przeciwko Izraelowi. Zatem ile Izrael może na tym stracić?
Turkey uh, became the first country globally uh, to essentially impose a total trade embargo on Israel, uh, including exports and imports. Turkey is likely now uh, to essentially try to leverage the stance uh, to convince possibly other like-minded countries um, in the Islamic world, in the Arab world, to follow its lead.
Według danych z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wartość wymiany handlowej między Turcją a Izraelem wynosiła około siedem miliardów dolarów, głównie dzięki eksportowi z Turcji. W dwa tysiące dwudziestym trzecim, jak podaje Bloomberg, wartość handlu między tymi krajami wynosiła sześć przecinek osiem miliarda dolarów, z czego turecki eksport stanowił siedemdziesiąt sześć procent.
Najważniejsze eksportowane przez Turcję towary to właśnie żelazo i stal, podczas gdy wśród importowanych dominowały rafinowane produkty naftowe. Jak na decyzję Turcji zareagował więc Izrael? Minister spraw zagranicznych Izraela, Izrael Katz, oskarżył prezydenta Turcji o naruszenie umów handlowych poprzez blokowanie portów dla izraelskiego importu i eksportu. Minister skomentował sprawę w naprawdę ostrych słowach. Tak zachowuje się dyktator, lekceważący interesy narodu tureckiego i biznesmenów oraz ignorujący międzynarodowe umowy handlowe, napisał Katz. Poinformował też, że izraelski rząd będzie pracował nad stworzeniem natychmiastowych alternatyw dla handlu z Turcją poprzez zwiększenie lokalnej produkcji i znalezienie innych dostawców. W odpowiedzi na działania Turcji Izrael planuje również działania odwetowe w postaci blokady na tureckie towary. Turcja jest znaczącym partnerem handlowym, więc może to stanowić spory cios dla izraelskiej gospodarki, jeśli blokada handlu potrwa wystarczająco długo. Jednak na nieszczęście Izraela Turcja nie jest wcale jedynym krajem, który zdecydował się na drastyczny krok. Mianowicie Kolumbia również poszła w jej ślady, otwarcie protestując przeciwko wojennej polityce Izraela. Dokładniej prezydent Kolumbii Gustavo Petro postanowił ogłosić zerwanie wszelkich stosunków dyplomatycznych z Izraelem. Zakładam, że za bardzo ich ten gest nie dotknie, ale jeśli miałby to być akt zapoczątkowujący pewien ruch oporu wobec tragedii w strefie Gazy, to kibicuję. Pytanie zatem, czy w tej sytuacji, idąc śladami Turcji, inne państwa także powinny mocniej zainterweniować? Podzielcie się opinią w komentarzach. Opóźnienie atomu w Polsce. Kiedy powstanie elektrownia? dwa tysiące czterdziesty rok to data realna. Dotychczas podawany rok dwa tysiące trzydziesty trzeci jest niemożliwy do utrzymania, powiedziała szefowa Ministerstwa Przemysłu Marzena Czarnecka. Taka informacja runęła na nas we wtorek niczym grom z jasnego nieba. Oznacza to bowiem, że kolejny duży projekt polskiej gospodarki łapie siedmioletnie opóźnienie względem wstępnie planowanej daty ukończenia. Co ciekawe, rankiem tego samego dnia minister poinformowała, że opóźnienie to sześć lat, jednak w ciągu kilku godzin zdążyła zmienić decyzję i dodać jeszcze jedno oczko. To, że budowa elektrowni atomowej będzie opóźniona, było wiadome od listopada zeszłego roku. Tyle że wtedy była mowa o dwóch latach względem roku dwa tysiące trzydziestego trzeciego, czyli pierwotnego terminu zapisanego w polskim programie energetyki jądrowej. Z kolei z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego czwartego minister Miłosz Motyka mówił nawet o opóźnieniu rocznym. Nikt nie spodziewał się więc skali opóźnień przedstawionej przez minister Czarnecką. Zakładamy rok dwa tysiące czterdziesty jako uruchomienie elektrowni jądrowej ostrożnościowo. Nasi poprzednicy zakładali rok dwa tysiące trzydziestym drugim dwa tysiące trzydziestym trzecim zbyt optymistycznie. Po tych słowach można odnieść wrażenie, że poprzednia ekipa była hura optymistyczna, a obecny rząd jest wręcz nad wyraz ostrożnościowy. Warto więc skonfrontować tę wypowiedź minister z realiami rynkowymi w przypadku takich inwestycji. Średni czas budowy elektrowni atomowej obecnie to między sześć a osiem lat. W naszych realiach, zgodnie z wypowiedzią pani minister, polska elektrownia miałaby jednak zacząć funkcjonować dopiero za szesnaście lat od ogłoszenia opóźnienia, a patrząc mniej optymistycznie, dopiero po trzydziestu latach od powołania spółki do jej budowy. Po wypowiedziach pani minister w mediach społecznościowych wybuchła potężna burza. Wielu ekspertów i obserwatorów sytuacji zaczęło komentować wypowiedzi pani minister. Na deklarację pani Marzeny ostro reagują również koalicjanci.
Usłyszeliśmy bardzo niepokojące słowa, że pierwsze reaktory jądrowe mogą zostać uruchomione dopiero w roku dwa tysiące czterdziestym. To jest nieakceptowalne. To jest narażenie Polski na utratę bezpieczeństwa energetycznego, polskiej gospodarki na brak konkurencyjności. To jest narażenie Polski na to, że zabraknie w naszych gniazdkach stabilnych dostaw energii.
Początkowo próbowano tłumaczyć kontrowersyjne zapowiedzi możliwym niejasnym użyciem terminu uruchomienie elektrowni jądrowej. Było to interpretowane jako moment, w którym cała jednostka, czyli trzy reaktory A P sto zostanie włączona do systemu. Taka interpretacja zgadzałaby się z wcześniejszymi komunikatami dotyczącymi harmonogramu projektu jądrowego. Szefowa resortu przemysłu wyraźnie jednak wykluczyła tę wersję, podkreślając, że chodzi jej o start pierwszego reaktora energetycznego. Wypowiedź Marzeny Czarneckiej spotkała się z reakcjami nie tylko internautów, ale także osób zaangażowanych w projekt jądrowy, które wyraziły sprzeczne z nią opinie. Choćby prezes Polskich Elektrowni Jądrowych Leszek Juchniewicz podkreślił, że rok dwa tysiące trzydziesty piąty jest realną datą uruchomienia pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Przez wypowiedź pani minister rządowa polityka komunikacyjna w sprawie atomu okazała się co najmniej niespójna. Po sieci latają obecnie trzy różne wersje komunikacji. Pierwsza z nich to Polski Program Energetyki Jądrowej, który zakłada start pierwszego bloku jądrowego w Polsce w roku dwa tysiące trzydziestym trzecim. To pierwotna wersja wydarzeń, o której raczej powinniśmy już zapomnieć. Druga linia komunikacji, reprezentowana przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska oraz spółkę Polskie Elektrownie Jądrowe, wskazuje na opóźnienie o około dwa lata, sugerując uruchomienie pierwszej jednostki w roku dwa tysiące trzydziestym piątym. Trzecia linia komunikacji, reprezentowana przez Ministerstwo Przemysłu, sugeruje, że uruchomienie atomu nastąpi dopiero w roku dwa tysiące trzydziestym dziewiątym lub dwa tysiące czterdziestym.
Polskie ambicje to jest tak naprawdę rok dwa tysiące trzydziesty dziewiąty, a, który będzie takim rokiem przełomowym i pokaże, że dlatego, że to jest związane z polityką energetyczną Polski do dwa tysiące czterdziestego roku.
Dlaczego?
No i oczywiście jest to związane z K P I K-iem, czyli y, Jakby programem klimatycznym unijnym. I jest to moment, kiedy powinna powstać pierwsza elektrownia atomowa w Polsce, w Choczewie.
Jednak w środę, w trakcie przygotowywania dzisiejszego materiału, minister Czarnecka, widząc skalę poruszenia w sieci, odniosła się do tematu ponownie, zamieszczając wpis na platformie X. Wpis niejako koryguje jej poprzednie wypowiedzi, ciężko jednak stwierdzić, która wersja jest prawdziwa. Czy ta, którą usłyszeliśmy z ust pani minister kilka dni temu, czy może ta w formie pisanej. Prawdziwa jest jednak z pewnością informacja, że pierwsza lokalizacja elektrowni jądrowej Lubiatowo-Kopalino wymaga pilnego podpisania umowy wykonawczej, a także zapewnienia finansowania dla wykonawcy, aby rozpocząć zamówienia tak zwanych long lead items, czyli kluczowych komponentów, na które oczekiwanie jest długie. Projekt z pewnością będzie opóźniony, jeśli te elementy nie zostaną zamówione wystarczająco wcześnie i jest to całkiem prawdopodobny scenariusz. Pierwsza polska elektrownia jądrowa nadal nie ma bowiem ustalonego modelu finansowego, co może narazić Polskę na negatywne opinie ze strony Komisji Europejskiej. Potencjalne przesunięcie terminu uruchomienia elektrowni jądrowej na drugą połowę lat trzydziestych będzie miało poważne konsekwencje dla polskiej energetyki i gospodarki. W tym czasie może pojawić się bowiem luka produkcyjna o wielkości od czterech do jedenastu gigawatów, co wynika z wieku i planowanego wygaszania elektrowni węglowych.
To to, że my, jeżeli byśmy oddali tą elektrownię w trzydziestym trzecim, i jeszcze w miarę sytuacja, czy nawet w trzydziestym piątym sytuacja jest jeszcze do opanowania, bo mamy jeszcze, będziemy mieli funkcjonujące bloki w Bełchatowie, będziemy jeszcze mieli kilka elektrowni węglowych, które będą mogły przy oczywiście ogromnych nakładach finansowych jakoś jeszcze ten system utrzymywać. Problem pojawia się natomiast taki, że jeżeli mówimy o roku bliżej czterdziestego, to wypadają nam praktycznie wszystkie bloki węglowe.
W takim wypadku Polska musiałaby radzić sobie z ograniczeniami w dostępie do energii lub zwiększyć import gazu. Ponadto nowe standardy inwestycyjne w Europie coraz częściej wymagają energii o niskich emisjach, co może utrudnić przyciąganie inwestorów do Polski, jeśli kraj nie będzie w stanie dostarczyć wystarczającej ilości czystej energii. W takim wypadku pozytywny trend przybywających do nas inwestycji zagranicznych mógłby spowolnić lub zupełnie się zatrzymać. Polacy coraz częściej zaczynają zauważać tak zwany niedasizm w szeregach władzy. Atom będzie kolejnym projektem po C P K, który zostanie skazany na niebyt, czy może elektrownia jądrowa powstanie? Podzielcie się opinią w komentarzach. O tak kluczowych dla Polski kwestiach warto rozmawiać. Jeśli ten odcinek był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Pamiętajcie o ofercie partnera kanału w opisie i w przypiętym komentarzu, a każdy hashtag BizWeek dodaje nam skrzydeł. Do zobaczenia już niebawem. Cześć!